Cześć, z tej strony Oskar i dzisiaj biję sobie 45 tysięcy pucharków. Gram Lori i Lauris, czy jak to się tam czyta. Solo gram, bo w sumie ten nie gram. Się nie ma jakiejś fajnej mapy na tą postać. A ta mapa, co teraz gram, ona jest git na Lori i Lauris. Lori i Lori, nie wiem, jak to się czyta. Dobra, zresztą to nie jest ważne, ważne, że jest last o 45, znaczy no 45k. Będę sobie otworzymy mitycznego, no na pewno wbiję to, jak będzie mi jakiś max podjeżdżał, nie? Jeszcze bij, nie? Pewnie. No zginę, no. Trzeba być naprawdę, nie wiem, co jest tak zrąbane. Ja wolę trójki, no ale co mi zostaje, jak nie ma z kim grać i nie dość, że randomy, to jeszcze, no takie coś. Jeszcze taka mapa jest, że chciałem zadymę, ale w sumie no, nie jest fajna mapa na zadymę, nie jest fajna mapa na napad. Znaczy, mapa na napad jest fajna. To nie pamiętam, jak się nazywa, bezpieczna strefa? Chyba. Jest taka fajna na czaka na przykład. Ale no na Lary Laury nie. To w ogóle nie jest chyba mapa na rowerów. Jedynie to może Juju by się tam spisała, bo jest tam niby ta woda. W ogóle Juju to ja mam na 900, ale chciałem bić na 1000, czyli maksymalną rangę. No teraz to jest... No w sumie starsze rangi były lepsze. To była 30 ranga. Teraz 30 ranga to jest chyba ile pucharków? 580? To jest nic praktycznie. O, podjedziesz mnie śmieć. Dobra, +1. Czy zmienili... Fajne jest to, że zmienili też dostawanie pucharków. W sensie za szóste miejsce 1, a bym miał chyba -1. Więc w sumie to ciekawe. Nie wiem. Teraz mi się jakoś gorzej gra, nie wiem dlaczego. O, teraz jest last. Nie mogę tego teraz zepsuć. Juju. Nie wiem, czy ja mogę podjechać Juju tak szczerze. W sensie ona dużo bije z tego. Czy ja też niby. No nie trafiła, dobra. No, mam po wodzie będzie łazić. Nie wiem. O kurde. No to na pewno takim. No nie wiedziałem, że to jest ta Lili. No ile mi brakuje. Dobra. No chodzi. No bezpieczna strefa, tylko też jeszcze z tymi mutacjami. Czy jak to się tam nazywa? Nie wiem. Tymi kartami demonów czy i aniołów. Ja mam anioła. Mam Rebirtha niby, więc mogę grać to, ale nie chcę mi się.
No i co? No i... Zresztą, zobaczcie, co to się stanie. W sensie, to się jakoś dziwnie gra. Tej zadymie mi na ten Larry i Lawrie. No, właśnie dlatego. Dobra, zabiłem go, okej. Ciekawe, czy oni to nie, nie strzelam, co ja gadam. No, jeszcze Mortisa wyjaśnią i to oni nam strzelą. Chociaż nie, tam Kenji Mortisa zabili. Dobra, zabity. Aha, mój klon zabił, okej. Przecież ten klon gówno już bije. Ja. O. Super. A żebym sobie trafił, czemu oni się nie ruszają? No, on mnie zabija. Albo jednak. Dziwne. Dobra, jak oni teraz nie strzelą. Dobra, strzelili. To wam nie będzie plus 10, no ale później pójdę solo i... Mhm. O, dobra. Ej, w sumie nie było źle. Znaczy jakieś boty dobrało. Znaczy, nie, ten Mortis, okej. On w ogóle kogoś trafił, że on ma takie staty. W sensie, on miał 800 leczenia. Kiedyś słyszałem, że jak się ma więcej leczenia niż damage'a, znaczy pokazuje ci to serduszko, to podobno masz więcej leczenia niż damage'a. Czyli nikogo nie trafił, tak jakby, no bo atak Mortisa bije co najmniej 1000 na pierwszej mocy nawet. A pewnie miał z 10. No i teraz mogę w sumie solo grać. Dobra, wystarczy piąte miejsce. Piąte miejsce. I nie będę tak agresywnie grał, nie? Czy to jest agresywny zadymiarz, tak jakby? W sensie... Teraz Lawrie, nie wiem na czym jest dobry, tak szczerze. Wiem, że jest pewnie na Brawlballu, ale się teraz nim tak nie gra, nie? Kiedyś się grało, choć i tak jest dobry. Ale no... Ciekawe, czy on... Kiedy on dostanie tego hypera. Co ja zrobiłem? Dobra. Nie, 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 nie. Nie wiem, co ja robię. Tylko to przewalam, to nie. Nie wiem, co ja próbuję zrobić. Na pewno tego nie gram. Gram tam zadymę. Ja wolę tam trójki. Gram trójki. Jesse, Kenji. U nas. Daryl, w ogóle Daryl jest fajny. Bibi. Okej. I ja oczywiście. No Max. Co mnie uderza? Aha, to Jesse. Zapomniałem, że oni mają ten Jesse, co się strzał odbijają. No. A, właśnie. Ten Darryl go podjedzie, nice. A to Jesse.
No tego złoma postawię, ale dla mnie to nie jest większy problem. Dobra. 1800? Nie wiem, czemu ja tyle uderzyłem. Właśnie, czemu ja uderzyłem tyle? Może jednocześnie z tym Lowrym uderzyłem. Czego się tam... No, dobra, nieważne. Chyba jednocześnie z nim uderzyłem. O, trafili to, okej. No, za zadymie dużo lepiej idzie. Bo tam są tam same kity, jakieś po prostu Edgary, które w ogóle są takie no-skillowe, że to w ogóle solo nie. Co oni robią? Niech bronią. Jak ona to nam strzeli? Dobra, nie strzeli. Dobra, trafiłem ją. Aha, tam jest ten złomek. Nie. Nie zabiję go. Tak myślę. A ten długi to jest odcinek. Ja myślałem, że on będzie z 3 minuty trwał, bo wygram od razu. Się okazało, że nie mogę tych... No po prostu pucharków bić. Znaczy wygrałem, ale już za mało dostałem, nie? Kto ją feeduje tą Jessie, że ona co chwilę działku ma? No, co? A, dalej, okej. Chyba ona nie ma leczenia. Pewnie. Dobra, nice. Ten mecz będzie długi, ale my wygrywamy, więc oni muszą agresywnie zacząć grać. A my defensywnie. Ostatni gadżet. Dobra. Zabiłem, ale... Znaczy, zabiłem go, ale zginąłem niestety. Nie wiem. Jak... A nie wiem, bo myślę. Jakby on mi to wpakował, to bym się czuł tak źle. Chyba nie przejdą. Chociaż... Nie. Dobra. Nice. No i 45k wbite. Ile to było męczenia? 7-1, nice. Nie wiem, dlaczego on dostał gwiazdę gry, pewnie dlatego, że strzelił gola. Dobra. Zresztą mnie to nie obchodzi. 45k i 4 pucharki oczywiście. No i mityczny stardrop. Nie mogę dropnąć postaci, bo ma wszystkie. Mogę dropnąć skina albo monety. I pewnie to będzie skin. Co? Ej, od kiedy można 1000 kredytów z tego dostać? Nie wiem. Ej, jaka jest szansa na to, że 1000 kredytów? Ja to sprawdzę, nie? Ja to zaraz sprawdzę. A, oczywiście karnet z kotem panda, nie? No, ale w sumie dobrze. Dobra.
Nie dowiedziałem się, jaka jest szansa na to, ale ja myślę, że jest mała szansa na 1000 kredytów z mitycznego stardropa, bo jeszcze nie miałem tyle, miałem 500, ale 1000 jeszcze nie miałem, dziwne. Ale zbierzmy sobie kredyty. Czy ja zbieram na Shade'a niby, ale on będzie dopiero za miesiąc i jeszcze w sumie mam 1000 kredytów zaoszczędzone, więc mogę zostawić tylko te 1000 kredytów. O, nie prawie bym to zabrał, chociaż w sumie co. Więc w sumie to by było chyba na tyle w tym odcinku. Jeszcze pewnie będę wbijał Penny, bo mam ją na hyper. Ulepszyłem. No, na razie to w tym odcinku to na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, cześć.